Witajcie na moim kanale, dzisiaj nagrywam vloga. Ja jestem na podwórku i my idziemy gdzieś nad San. I nad Sanem ja dla was będę nagrywać bardzo fajnego vloga, więc idziemy. My czekamy na naszymi gościami. Oni zaraz przyjdą i my pójdziemy wszyscy na San. Niedługo wrócę do was. Czekamy na gości tu. My zaraz będziemy na nich czekać. My stoimy tu, czekamy, tu jest bardzo gorąco, ja wam mówię naprawdę. I za długo ja do was wrócę. To moja mama. Kiedy będę na Sanem, to ja do was wrócę. My za długo już będziemy iść, ale dalej czekamy. I to jest nudne czekanie. Dzisiaj ten vlog wyjdzie na mój kanał, więc czekajcie i będziecie oglądać go. Będzie bardzo fajny, zabawny yy, vlog, dlatego że ja będę na Sanie i będę tam się bawić. No i może potem zauważę swoją koleżankę. Ja tak myślę, że ona przyjdzie. A wy znacie moją koleżankę, to Marcelina, która była na moim vlogu. Ona też robiła vlogi, więc subskrybujcie jej kanał. A jej kanał ja zostanie w opisie. W opisie, więc czekajcie. Jeszcze parę minut będziemy czekać i już. Teraz ja robię dla swojej mamusi zdjęcie. Ja zrobiłam swojej mamie i Petku takie fajne zdjęcie. No i czekamy dalej. My już idziemy.
Synem.
My już prawie jesteśmy nad Sanem.
Aniu, co chcesz?
My idziemy do sklepu. Ja sobie kupiłam chipsy, kole i wzięłam sobie y, gumy. Takie fajne chipsy, jakieś nowe wyszły. Sunby Face. I my idziemy już na San. My jesteśmy prawie nad Sanem. I zaraz my już tam dochodzimy. Teraz posiedzimy sobie, pogramy, coś tam zrobimy. A potem ja zadzwonię do swojej koleżanki i powiem, żeby ona do mnie przyszła. To przyjechała i razem wszyscy będziemy grać. I nad Sanem spróbuję te nowe chipsy. I jeżeli wy mieszkacie w Polsce, to wy ich spróbujcie. Jeżeli oni będą dobre, ja spróbuję i wam powiem. Myślę, że oni będą dobre, dlatego że oni, oni kosztowali nie tak jak wszystkie po trzy, po dwa złote, a kosztowali siedem złotych. Drogo. Mnie na pewno dobrze nie słychać, ale ja niedługo sobie kupię mikrofon malutki, żeby mnie było dobrze słychać, bo jestem w masce i dlatego. My już jesteśmy nad Sanem.
Ja w tamtym roku jeszcze ubierałam ten telewizor, to ja
Idziemy do tamtej plaży.
No ładna woda.
różowy, taka jak siatka.
Kwiatki. My idziemy na taką malutką plażę.
Tu miała na głowie, a tu żeby się opaliła.
San.
Ja sobie byłam, zaskakuję twoje flaty i dalej lała.
Ładnie, a tam jest taka plaża malutka, patrzcie.
Ja się boję, ile raz. Byla mnie od razu głowa kręci, krew.
A miałaś na głowie coś?
A?
Więc
No, no nie widać. No.
jak ładnie.
To tak mówię, idziemy, jak pójdziemy, będzie Ania.
Tu jest ta plaża.
Aha, bo nosiła flaty, bo wiesz, i brudzi, tak, tak.
My już jesteśmy tu, tylko że te chipsy zaraz będziemy próbować. I my zaraz tylko dojdziemy, ja do was wrócę.
To ja tak jest pracowałam.
My gdzieś zaraz sobie usiądziemy lub nie wiem, coś będziemy robić.
Co zawsze brałam zapasy bluza, spodnie. Ile razy to piany, kurwa, tam rękami na ham.
My zaraz będziemy iść tam na dół.
Ja się tam wycofałam, to
My na górze.
przecież kąpą, to chwilę.
A! Nigdy tu nie byłam tak na dole, ale zresztą to fajnie. To może się spuścić, schodki.
Nie trzeba
Co, schodzimy tu?
Schodki. Jesteśmy na dole.
Tam
Ja już będę kończyć swój vlog. Chipsy zjem w innym vlogu. I zaraz ja mm, szybciutko tylko wam powiem wszystkim pa, subskrybujcie mój kanał. Jeżeli wam się ten vlog spodobał, stawcie lajki, to bardzo fajnie. I ja do was... No to, to dzisiaj będzie jeszcze jeden vlog, tam gdzie i będzie na pewno burza, bo patrzcie. Jeżeli będzie burza, to ja zrobię jeden vlog tam, gdzie my uciekamy. Wszystkim pa!